Dzień dobry. Proszę Państwa, yy, ukazał się na portalu w w w kropka konserwatyzm kropka p l tekst mojego pióra Dyktatura w czasach epidemii. Postaram się Państwa zachęcić do lektury tego yy, krótkiego yy, artykułu dotyczącego yy, tego stanu prawnego i faktycznego, w którym znaleźliśmy się w chwili obecnej. Jak w poprzednich moich wypowiedziach wskazywałem, funkcjonujemy w bardzo specyficznym stanie nadzwyczajnym. Stanie pozakonstytucyjnym. Konstytucja nie zna takiego stanu jak stan epidemii, ale spełniającego wszelkie wymogi, jakie konstytucja wiąże z stanem nadzwyczajnym. Wszelkie cechy, wszelkie znamiona nosi ten stan, w którym obecnie funkcjonujemy. Stany nadzwyczajne są niemalże tak stare jak europejski konstytucjonalizm. Jeżeli się nie pomyliłem w moich analizach, to pierwszym tego typu stanem, jaki znajdziemy, jaki został ukonstytucjonalizowany, był tak zwany stan oblężenia w Konstytucji Republiki Francuskiej z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku zna trzy stany nadzwyczajne i tylko trzy stany nadzwyczajne. Stan ym, wojenny, stan wyjątkowy i stan klęski żywiołowej. Przeczytamy o nich w rozdziale jedenastym naszej ustawy zasadniczej. Właściwie jedynym, jedyną różnicą pomiędzy stanami nadzwyczajnymi, które zostały wskazane w Konstytucji, a które właśnie wymieniłem, a tym stanem, który mamy teraz, jest niemożność, prawna niemożność modyfikowania kalendarza wyborczego. Wszystko inne już mamy. Ten stan, który funkcjonuje obecnie, on funkcjonuje w oparciu o ustawę z dwa tysiące ósmego roku o zapobieganiu oraz zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych u ludzi, a także o tak zwaną specustawę do, do walki z koronawirusem z drugiego marca bieżącego roku. Proszę Państwa, ja w tym momencie chciałbym poczynić pewnego rodzaju uwagę. W Polsce mamy niedobry zwyczaj w debacie publicznej, że nadużywamy pojęć. Jedni są faszystami, drudzy są lewakami. To jest w ogóle populizm, absurd i chyba wynikający z niezrozumienia, nieznajomości tych pojęć, które są ściśle określone politologicznie. Ja chcę powiedzieć o prawie wyjątku, o dyktaturze. Mimo że liberalny konstytucjonalizm bardzo nie lubi i unika tego sformułowania. Od razu poczynimy pewnego rodzaju zastrzeżenia. Ja y, <laughs> bardzo krytycznie podchodzę do nadużywania tego pojęcia w polskiej debacie publicznej. To się tak trochę wiąże z nazwiskiem pana, pana Mateusza Kijowskiego, Komitetu Obrony Demokracji, dyktatura, dyktatura Kaczyńskiego. To jest niepoważne. Ja mówię o instytucji, która jest, ma bardzo bogatą, bardzo bogatą historię w prawie. Począwszy co najmniej od Republiki Rzymskiej, gdzie dyktator, gdzie była znana instytucja dyktatora. Senat mianował dyktatora, który na czas wojny, ale też bywało, że na czas dla załatwienia określonej sprawy o szczególnym znaczeniu dla istnienia wspólnoty państwowej. Jeżeli nie lubimy tego słowa dyktator, to może z niemieckiego Aktionskommissar, komisarz do spraw akcji, no komisarz zadaniowy, o tak to możemy nazwać, tak? Więc, ale będę operował tym terminem, który funkcjonuje w języku polskim, yy, dyktatura. Dyktatura. No ktoś oczywiście może zapytać, ale no tak, no dyktator, no ale kto jest tym dyktatorem, tak? Proszę Państwa, praktyka ustrojowa, yy, nawet i polska, yy, zna dyktatury jednoosobowe Tadeusza Kościuszki, Romualda Traugutta, Józefa Piłsudskiego, Wojciecha Jaruzelskiego. Ale także znamy w naszej historii takie dyktatury triumwiraty, żeby znowu odwołać się do dziedzictwa Republiki Rzymskiej, Imperium Rzymskiego. I na przykład z takim triumwiratem mieliśmy do czynienia w pierwszych latach Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, gdzie ten triumwirat dyktatorski tworzyły nazwiska, osoby o nazwiskach Bierut, Berman, Hilary Minc. To się zdarza. Więc, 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 więc tak to, to jest instytut po prostu. Dyktatura jest instytucją znaną prawu, znaną praktyce politycznej. Proszę Państwa, i raz jeszcze polecam ten mój krótki artykuł na w w w kropka konserwatyzm kropka p l. Tam wyjaśniam, dlaczego uważam, że mamy dyktaturę, czyli system, w którym sprawność i szybkość działania jest, a także element wolitywny ponad elementem jurydycznym jest dominujący nad takimi elementami właściwymi parlamentaryzmowi, jak na przykład kontrola. Sejm nie pełni funkcji kontrolnej, pełni ją czysto teoretycznie. Sejm nie pełni również funkcji ustawodawczej. No bo czy możemy mówić o realnej, realnej władzy ustawodawczej w sytuacji, w której akty prawne są tworzone w wąskich gremiach rządowych, a posłowie nie mają czasu na zapoznanie się z nimi, na odbycie debaty, tylko w atmosferze zbiorowej histerii przegłosowują wszystko w absolutnie szalonym tempie? Raz jeszcze zachęcam do lektury. Ja, ty, pisząc ten artykuł, nie znałem, on powstał przed dzisiejszym orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego. Dzisiaj mamy dzień dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, gdzie Trybunał Konstytucyjny orzekł o niekonstytucyjności sławetnej uchwały Sądu Najwyższego dotyczącej statusu sędziów powołanych przez nową K R S, nową Krajową Radę Sądownictwa, i statusu sądu obsadzonego przez tychże sędziów. Poczekam do lektury pisemnego uzasadnienia tegoż wyroku, ale mam wrażenie, że to będzie jeden z najbardziej kuriozalnych tekstów prawnych w historii trzeciej Rzeczypospolitej. Artykuł sto osiemdziesiąty ósmy Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej wskazuje wprost, jakie akt, jakie, w, w jakich sprawach orzeka Trybunał Konstytucyjny. Tam nie ma uchwał Sądu Najwyższego. To jest czysta uzurpacja. To jest czysta uzurpacja. Już pomijam, że zupełnie nielogiczna, bo tak wyjaśniając Państwu z prawniczego na ludzkie, uchwała Sądu Najwyższego jest czymś na kształt, upraszczając, po prostu wyrażenia poglądu. Tutaj nie ma automatyzmu, że Sąd Najwyższy kształtuje automatycznie składy sądów powszechnych, czyli te, które orzekają w naszych sprawach, z automatu. Wcale nie. To jest pogląd. Mądry, głupi, ale tylko pogląd. Więc jak pogląd na prawo może być niekonstytucyjny? Dyktatura w czasach epidemii. Na w w w kropka konserwatyzm kropka p l. Dziękuję.